A w kafejkach był gwar, każdy z nas czekał tam, nim odnajdzie go sława. Ech, przyjdzie taki czas.
Na scenie wystąpiło 26 recytatorów i 3 wykonawców, którzy zdecydowali się na kategorię poezja śpiewana. Tym razem wybierano utwory Agnieszki Osieckiej, Bolesława Leśmiana, Jonasza Kofty, Adama Mickiewicza czy Wisławy Szymborskiej. W kategorii recytacje przyznano 4 równorzędne nagrody. Jury nagrodziło Martynę Osiecką z Kamiennej Góry, Elizę Kurowską z Jeleniej Góry, Jacka Łuczyńskiego i Annę Suchecką, obydwoje z Lwówka. Dodatkowo wyróżniono 10 osób. Wśród wyróżnionych znalazł się Jarosław Kojder z Gimnazjum nr 2 w Bolesławcu. W kategorii poezja śpiewana pierwsze miejsce przyznano Karolinie Lipskiej z Jeleniej Góry. Wyróżnienie otrzymała Klaudia Sobieralska ze Szklarskiej Poręby. Nagrodzeni, jak i wyróżnieni w konkursie 31 maja i 1 czerwca pojadą do Oławy na eliminacje wojewódzkie.